Duża bańka, 6 zer, po prostu milion. Kwota, która dla większości z nas jest niewyobrażalnie, wręcz kosmicznie wielka. No ale przyznajmy się, przecież każdy z nas chociaż raz wszedł na OTOMOTO w poszukiwaniu jakichś drogich, nieosiągalnych samochodów, a pewnie jeszcze przy tym składał sobie obietnicę: kiedyś takiego kupię. Dlatego zapytałem Was na karcie społeczność, co kupilibyście za milion złotych. Ja wiem, że łopanie, za te pieniądze to ja bym uciekł z kraju albo kupił sobie jakieś 126 Passatów B5 w Highline na handelek. Ale moim zamiarem było to, żeby Was wprowadzić w troszkę lepszy humor, żebyśmy razem pomarzyli, pobujali w obłokach i zobaczyli, jaki fajny samochód można kupić za równowartość 1/70 nieudanych wyborów korespondencyjnych. Zaczynamy kolejny przegląd ogłoszeń. Na początek nowy, stały punkt programu, ponieważ chcę wyróżniać osoby, które są aktywne na naszym kanale i piszą komentarze, które podobają się również innym. Nazwijmy to komentarz tygodnia i może wymyślimy jakiś dżingiel. Komentarz tygodnia. Dobra, nieważne. Wchodzimy i zobaczymy dwa filmy sprzed 2 tygodni i najpopularniejsze komentarze pod nimi. Chevrolet Captiva, a pod nim najpopularniejszy komentarz napisał Piotrek Cichowski. Marcin, przetestuj Citroen C6 30 PB lub Renault Velsatis 3,5 V6, coś nietypowego. I ten komentarz zdobył 28 łapek w górę, jak widać ma wasze poparcie. I ja się zgadzam, C6 czy Velsatis to bardzo ciekawe samochody, ale są one nietypowe, jak napisałeś, i nietuzinkowe, więc może być trudno po prostu takie dostać. Cały czas wypatruję tych ciekawostek, jak tylko się udaje, no to bierzemy do testów. Ok, sprawdźmy jeszcze najpopularniejszy komentarz pod filmem o pierwszym aucie za 10 tysięcy. Pewnie będzie kolejna część, bo dosyć Wam się spodobał. Grzesiek Gongor. Hashtag przegląd. Kompakt do 20 tysięcy złotych, nie starszy niż 2009. 70 łapek w górę. Brawo. I myślę, że pomysł bardzo fajny. Chętnie zrobimy taki przegląd. Może film o polecanych i niepolecanych skrzyniach automatycznych. Wiadomo, że w nowym samochodzie będzie bezproblemowa, jednak czy warto kupić 10-letni samochód z automatem? 55 łapek w górę. Gniewko rozmiarek. Oj, to tutaj ambitny i trudny temat, ale chętnie się go podejmę, dajcie tylko troszkę czasu. Tutaj w ogóle jest sporo komentarzy, które zdobyły dużo łapek w górę. Jeszcze jeden taki bardziej humorystyczny, 33 łapki w górę. Za 10 tysięcy to bym sobie życie na nowo ułożył. <laughs> Sinner, pozdrawiamy Cię serdecznie i mam nadzieję, że <clears throat> obecne życie jest całkiem w porządku. W tym miejscu kończy się ten stały segment, więc pewnie znowu trzeba dać dżingiel. Komentarz tygodnia.
Dobra, a teraz już przechodzimy do poważnego przeglądu ogłoszeń. Główny motyw. Patrząc na kartę społeczność i na Wasze komentarze, no to można dojść do wniosku i w sumie byłem o tym zawsze przekonany, że większość naszych widzów to zdrowo-rozsądkowi ludzie, którzy proponowali raczej kupienie tańszego auta, a zachowanie reszty pieniędzy na przykład na koszty utrzymania, na paliwo czy na inne zakupy. Na przykład taki Gongi napisał, że spokojnie wziąłby sobie Peugeota 508 z 2018 roku, a resztę wydałby na podróże i fajny dom. Chociaż byli też szaleńcy, którzy pisali, że kupiliby sobie Passata B5 1.9 TDI w Highline z zerowym przebiegiem. A to już jest dosyć nierozsądne, bo wiadomo, że te samochody nigdy nie miały zerowego przebiegu. Chyba z fabryki wychodziły na 189 tysięcy. Dobra, a teraz wskakujemy na OTOMOTO. Dzisiaj wyszukiwanie nie jest specjalnie skomplikowane, wystarczy wrzucić odpowiednią cenę. Ja zakładam sobie od 900 tysięcy do miliona. Sporo z Waszych propozycji było poniżej 900 tysięcy, na przykład 300 tysięcy, 500 tysięcy, ale ja mam tutaj na myśli powiedzmy sytuację, no nie wiem, wyobraźcie sobie, że prowadzicie firmę i potrzebujecie bardzo dużo kosztów na koniec roku. I to musi być szybki temat i musi być drogi, więc nie ma czasu na zabawę w kupowanie, nie wiem, samochodu za 500 tysięcy, a do tego jeszcze mieszkania za 500 tysięcy. Musi być to samochód, taki kaprys i koniec. No, nie wiem, hipotetyczna sytuacja. Więc zakładamy budżet 900 tysięcy, milion. Wybór to 77 sztuk. To i tak musicie przyznać, że trochę tego jest. Przejrzałem wszystkie te ogłoszenia, no i zobaczmy, co wrzuciłem do obserwowanych. Pierwsza propozycja, czerwona, ja ubrałem odpowiednią koszulkę do tego tematu, to oczywiście Ferrari. I to jest propozycja od Gongiego, gdyby miał zaszaleć, zamiast kupować tego Peugeota 508. 458 Italia. Dlaczego zgadzam się z tym wyborem? Bo Ferrari to po prostu przepiękne auta. Praktycznie wszystkie. Niektóre modele mogą się podobać mniej, niektóre bardziej, ale zawsze te samochody wzbudzają ekstremalne i pozytywne emocje. Nie ma szans, żeby pojawić się gdzieś na mieście i nie zwrócić uwagi przechodniów. Większość modeli tej marki była projektowana przez studio projektowe Pininfarina, więc wielkie brawa dla nich. A model 458 ma fajną nazwę, konkretną i logiczną. 4,5 to pojemność silnika, 4,5 litra, a 8 wzięło się od 8 cylindrów w układzie V. Taki silnik generuje 569 koni mechanicznych, moment obrotowy 540 Nm i dzięki temu możemy przyspieszyć do setki w 3,5 sekundy. Not bad. 458 Italia to model produkowany od 2009 do 2015 roku. Został zastąpiony przez 488 GTB, więc pewnie rozszyfrujecie już to oznaczenie. Nasz egzemplarz oczywiście nie jest nowy, to rocznik 2013. Kosztuje dokładnie 943 410 zł i ma 17 603 km przebiegu. Zdjęcia bardzo ładne, zresztą chyba trudno jest zrobić tak ładnemu autu brzydkie zdjęcia. Ta czerwień po prostu zawsze rzuca się w oczy, ale też trzeba przyznać, że fajnie są pokazane detale, te elementy, które mogą interesować potencjalnego kupującego. Chyba trochę mało zdjęć wnętrza mamy. Przydałoby się takie zdjęcie, powiedzmy, całej deski rozdzielczej, no ale pewnie nie jest to zbyt łatwe do zrobienia w takim ciasnym wnętrzu. Mamy numer VIN. Wyposażenie wystarczające. Wszystko, co znamy z takich zwyczajnych aut, czyli na przykład klimatyzacja, nawigacja, tapicerka skórzana, tempomat, czujniki parkowania, ale to nie jest tutaj ważne. Ważne jest to, co mamy w wyposażeniu dodatkowym. Na przykład ten pojazd jest objęty 7-letnim programem darmowego serwisu. To dla tych roztropnych i rozważnych, którzy bali się o koszty utrzymania tak drogiego auta. Poza tym szyty na miarę czerwony pokrowiec na samochód, karbonowo-ceramiczne tarcze hamulcowe. O, tutaj mi się <laughs> podoba słownictwo. Manettino na kierownicy, manettino. A do tego, uwaga, trudne słowo, magnetoreologiczne zawieszenie SCM2. No i takich elementów wyposażenia czy technologii, z którymi zwyczajni ludzie tacy jak my nie mają za bardzo do czynienia, jest tutaj sporo. Na koniec warto dodać, że ten samochód pochodzi z Niemiec i jest według deklaracji bezwypadkowy. Gdybym miał te pieniążki, chętnie pojechałbym go obejrzeć. Chociaż szczerze mówiąc, gdybym miał wybrać dowolne Ferrari, to chyba wziąłbym Testarossę. Ona nie jest w tym budżecie, możemy znaleźć ją o wiele taniej, ale po prostu ma niesamowity klimat lat 80. i kojarzy mi się z filmów, które oglądałem za dzieciaka. Wygląda moim zdaniem rewelacyjnie. Chociaż czekaj, z drugiej strony Enzo też by mogło być. No i La Ferrari przecież. A dobra, to chyba jednak mógłbym każde Ferrari wziąć. Ale może odłożę sobie te zmartwienia na czas, jak już będę miał te pieniądze. Znalazłem samochód, który jest w podobnym klimacie jak ten poprzedni, czyli Lamborghini Diablo. Tutaj akurat nie jest to konkretnie samochód z lat 80., ale nadal kojarzy mi się z tymi samochodami czy grami komputerowymi. Jest to rocznik 1999 i kosztuje 999 tysięcy złotych. Ma 8000 km przebiegu, czyli bardzo mało. Zdjęć jest 14, troszeczkę mało jak na tak charakterystyczne i piękne auto. Moim zdaniem no nie do opisania jest to, jak ten samochód wygląda, no i oczywiście Lambo Doors muszą być. To jest wersja VT, czyli jakby odświeżona, można powiedzieć, że po liftingu. Co prawda nadal nie ma tutaj ABS-u, ale na przykład napęd na 4 buty i czterotłoczkowe hamulce Brembo już tak. Do tego silnik 5.7 o mocy 510 koni mechanicznych. Oczywiście w układzie V12 i do setki przyspieszy w 4,1 sekundy. Numer VIN jest, pozostałych danych brak, ale mimo wszystko myślę, że w przypadku takiego samochodu warto się pofatygować. Opis jest krótki i właściwie możemy się tutaj dowiedzieć, że niski przebieg 4900 mil, I auto z prywatnej kolekcji, perfekcyjnie utrzymane według deklaracji. Ja mogę jeszcze dodać, że ten model, krótko, bo przez rok, zanim wyprzedziło go Bugatti EB110, był uznawany za najszybszy samochód na świecie. Mercedes też ma kilka propozycji w tym budżecie. Możemy wziąć komfortową S-klasę, możemy wybrać G63, które jest ostentacyjne i widowiskowe, albo AMG GT. No i taka właśnie propozycja ode mnie. Egzemplarz, który znalazłem, ma dopisek R. Co to oznacza? Jest to zmodyfikowana wersja S. Wcześniej miała 510, teraz ma 585 koni, a do tego odchudzili go o 15 kg. Co to oznacza? No, że ten samochód jest po prostu piekielnie szybki. A konkretniej 3,6 sekundy do setki. Mamy tutaj oczywiście 4-litrowe V8 Twin Turbo, ale samo przyspieszenie do setki nie jest tutaj najważniejsze. Ten samochód po prostu rewelacyjnie czuje się na torze. W 2016 roku na przykład pobił rekord Nordschleife na Nürburgringu i w ogóle tym samochodem chyba częściej warto jest pojechać na tor niż na miasto, ale spokojnie, na mieście też można bez problemu komfortowo się poruszać, nawet bez kasku. Spójrzmy na zdjęcia, jest ich 27, bardzo fajnie, to auto jest przegenialne, jeśli chodzi o wygląd. Mamy taki wyraźny spoiler, no tutaj nikt wątpliwości nie ma, że to auto jest sportowe. Wnętrze, jak przystało na Mercedesa, nie może być surowe, wręcz przeciwnie, musi być bogate. Wyposażenia tutaj nie brakuje, jak widać tych przycisków dosyć sporo, ale chcę Wam pokazać jedną ciekawostkę. O, fotele kubełkowe. O, to jest ta ciekawostka. Ktoś może sobie pomyśleć, dlaczego takie brzydkie, żółte pokrętło znalazło się w tak wspaniałym i dopracowanym wnętrzu. To pokrętło służy do elektrycznego sterowania amortyzatorami. Jest tutaj 9-stopniowa skala, no i oczywiście im większym kozakiem jesteś za kierownicą, tym bardziej możesz kierować się w stronę czerwonych diod. No oczywiście wszystko to w warunkach kontrolowanych, gdybyście przypadkiem mieli w najbliższym czasie okazję przejechać się AMG GTR. Ten egzemplarz, który Wam pokazuję, ma jeszcze orurowanie, tak żeby nikt nie miał <laughs> przypadkiem wątpliwości, że to auto faktycznie ma sportowy charakter. Jego cena to 996 271 zł, rocznik 2019, przebieg 3166 km. W ogłoszeniu znajdziemy numer VIN oraz opis, w którym mamy jakiś cytat na temat tego, jak to auto się prowadzi. No i w sumie dobrze, dlaczego nie? No to jest cenna informacja, ale z drugiej strony nie ma nic kompletnie o wyposażeniu. Nie ma też w ogóle uzupełnionej rubryki z opcjami wyposażenia. Ja wiem, że jak ktoś będzie zainteresowany tym autem, to prawdopodobnie wie, czego może się spodziewać. Z drugiej strony ten samochód ma pewnie też wszystko, czego nam potrzeba, ale mimo wszystko warto byłoby to w ogłoszeniu zawrzeć. Wiemy już, że w większości jesteśmy tutaj zdroworozsądkowi, więc teraz opcja bardziej praktyczna. Oczywiście również szybka i emocjonująca, ale Elektryczna i czterodrzwiowa Porsche Taycan. Obecnie jest to najlepiej sprzedający się model tej marki. Dlaczego? No pewnie dlatego, co przed chwilą powiedziałem. Jest elektryczny i jest czterodrzwiowy. Ten model pojawił się na rynku w 2019 roku i w zasadzie jest to pierwszy szeroko dostępny elektryczny model tej marki. No i pewnie fani klasycznej motoryzacji, spalinowych silników powiedzą sobie, no nie, to już jest koniec świata, koniec motoryzacji. Jeżeli Porsche produkuje elektryki, no to już nie ma odwrotu. Ale ja myślę, że Porsche Taycan został stworzony właśnie po to i spełnia te wymagania, żeby przekonać ludzi, niedowiarków, że samochód elektryczny może być emocjonujący, może być fajny, a ten ma konkretnie 761 koni mechanicznych. Wow! No faktycznie liczba jest praktycznie niepojęta. Mamy tutaj dwa silniki elektryczne, po jednym na oś. Generują one 93,4 kWh. Trudno jeszcze mi się odnaleźć w tych oznaczeniach elektrycznych, ale wiem, że jest cholernie szybki, bo przyspiesza do setki w 2,8 sekundy i praktycznie przez cały czas wciska nas w fotel. Taka jest właśnie przewaga silników elektrycznych. Moment obrotowy jest tam dostępny praktycznie od razu, a nie w jakimś konkretnym punkcie tej krzywej obrotów. Mówi się, że jest to konkurent Tesli Model S. Nie wiem, czy to do końca prawda, bo myślę, że jednak te auta dosyć mocno się od siebie różnią, ale co istotne, zasięg 412 km na jednym ładowaniu, to jest całkiem niezłym wynikiem, oby takie faktycznie było w rzeczywistości. No i co najważniejsze, ten samochód po prostu genialnie wygląda. Nie da się rozpoznać tak na pierwszy rzut oka, że jest to elektryk. Jeśli ktoś nie miałby pojęcia, to pewnie powiedziałby, że po prostu kolejne Porsche. W środku wysoki standard wykończenia, to akurat nikogo nie dziwi, ale mamy też masę ekranów. Praktycznie cały kokpit to ekrany, zarówno zegary, jak i tutaj te dotykowe panele. Czy jest to fajne? No niby tak, nowoczesne. Z drugiej strony, na przykład, nie wiem, żeby zmienić ustawienie klimatyzacji albo radia, to i tak trzeba zawsze oderwać wzrok, żeby gdzieś tam poklikać po ekranie. Ja niespecjalnie jestem fanem tych rozwiązań, ale może po prostu się do tego przyzwyczaję kiedyś. Ten konkretny egzemplarz to 2020 rok, 10 km przebiegu, kosztuje 955 900. W ogłoszeniu znajdziemy numer VIN, listę wyposażenia, które jest bogate, no i w opisie tylko informacje jakby identyfikujące sprzedającego. No, w zakresie takiego budżetu bardzo często jest tak, że ten doradca jest niezwykle ważny, no i bez wizyty, no tutaj nie ma opcji, się nie obejdzie, trzeba pojechać, zobaczyć, przekonać się, tym bardziej w przypadku takiego elektryka, który jest pewną nowością. No i na koniec jeszcze samochód, który jest nieco za tani, ale myślę, że jakbym dobrał sobie do niego jakieś oryginalne dywaniki i bluzę z logiem, to wystawiliby mi fakturę na 900 tysięcy. Użytkownik HS zaproponował nam BMW M760Li. Co nam mówią te wszystkie oznaczenia? No oczywiście, że jest to model seria 7, dokładnie jest to topowa wersja M760, która posiada silnik 6,6 litra. Warto dodać, że jest to ostatnie V12 w BMW.
Generuje 610 koni mechanicznych. Do tego moment obrotowy 800 Nm i w ten sposób ta wygodna, przestronna limuzyna przyspiesza do 100 km na godzinę w 3,7 sekundy. Oznaczenie generacji to G11, a właściwie G12, bo jest to wersja przedłużona. Spójrzmy na zdjęcia, no to już jest era tych ogromnych nerek. No, trzeba przyznać, że są wielkie. Zdjęcia powiedziałbym, że no, mogłyby być lepsze w przypadku tak ładnego auta. Tutaj widać, jak wpada tak zwana flara, czyli słońce, gdzieś tam promienie słońca wpadają w obiektyw i troszeczkę sprawiają, że to zdjęcie jest mniej wyraźne. Warto o tym zawsze pomyśleć. No auto jest bardzo ładne, te nerki są kontrowersyjne, ale wnętrze no to już jest majstersztyk. Tutaj mamy jasną tapicerkę, bardzo wygodne fotele, przestronne wnętrze. Co ważne, pasażerowie z tyłu na pewno nie będą narzekać, bo tego miejsca jest tutaj cały ogrom. Jeśli chodzi o ten panel centralny, to musicie przyznać, że on się jakoś specjalnie przez lata nie zmienia. No mamy ekran, nie jakiś duży tablet, normalnych rozmiarów ekran. Niżej te kratki nawiewu, dalej panel radia i panel klimatyzacji. Oczywiście to, co się kryje w tym systemie multimediów, to już jest kolejna rzecz i jest tego cała masa, ale sam układ będzie wszystkim, którzy jeżdżą BMW, znany. Więc jeśli jeździsz na przykład teraz E90 i myślisz, czy się nie przesiąść, to polecam, nie będzie problemu z obsługą wszelkich elementów wyposażenia. W opisie znajdziemy listę wyposażenia, która jest tak długa, że chyba łatwiej by było powiedzieć, czego tutaj nie ma. Spójrzmy może na wyposażenie opcjonalne. Sportowy układ hamulcowy, aktywna wentylacja foteli. Bardzo lubię wentylowane fotele. Zdalne parkowanie z pilota to chyba opcja, żeby popisać się przed kolegami. Drive Recorder, Night Vision z rozpoznawaniem osób. No generalnie jest tak, że BMW w tych topowych modelach, w najwyższych segmentach zawsze wkłada jakieś elementy, które robią wielkie wow, kiedy wchodzą na rynek. No oczywiście funkcja masażu dla foteli z przodu, jak i z tyłu, systemy asystujące, reflektory laserowe, asystent parkowania, zestaw nagłośnienia Bowers & Wilkins. Jeśli gra tak, jak miałem okazję to słyszeć w Volvo, no to gra rewelacyjnie. O, usługi. Pakiet Service Inclusive 5 lat 100 tysięcy kilometrów, pakiet Repair Inclusive 3 lata 200 tysięcy kilometrów. No to bardzo fajnie. Ej, czekaj, co? Cena katalogowa z powyższym wyposażeniem 963. O, wy cwaniaczki, tak? Czyli z tym wyposażeniem opcjonalnym kosztuje 963. No, jakby to delikatnie powiedzieć. Warto byłoby umieścić ostateczną cenę prezentowanego modelu w głównej rubryce cena. Ale jak wiecie, jesteśmy w budżecie od 900 do milion, więc w sumie 963 tysiące mieści się no idealnie. Jeśli chodzi o BMW, to w tym budżecie ze spokojem moglibyśmy brać także M8. No ale wiadomo, no każdy wybiera samochód odpowiedni dla siebie, to wy sami zdecydujecie, co zrobicie z tym wolnym milionem. Ja gdybym miał, to mógłbym jeszcze wybrać na przykład McLarena, czy powiedzmy Bentleya, ale no spokojnie, wiecie, kolekcję buduje się po kolei, jak zrobię miejsce w garażu, no to będę brał kolejne. <laughs> Ale jeśli wydaje Wam się, że milion to dużo do wydania na auto, to muszę Was zmartwić, bo jest jeszcze sporo samochodów, na które mając tyle pieniędzy nas nie stać. Na przykład zaproponowany przez Kamila Binczyńskiego Mercedes S-klasa Maybach, jak to napisał Kamil, tą stówę to ja już sobie dołożę. 1 131 000 złotych. Ale żeby nie być gołosłownym, no to wchodzimy do wyszukiwarki, wklepujemy minimalną kwotę 1 000 000 złotych. No i proszę bardzo, 136 egzemplarzy do wyboru. Oczywiście w tej kategorii przeważają takie marki jak Rolls-Royce, Ferrari, Lamborghini, będzie także Mercedes czy BMW, Bentley. Także jeśli macie więcej niż milion do wydania, to śmiało poszukujcie, jest tego sporo. A tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę. Bardzo miło było sobie trochę pomarzyć i przejrzeć te fajne furki pod pretekstem tworzenia tego odcinka. Życzę Wam, aby udało Wam się kupić auto marzeń bez względu na to, czy kosztuje milion, czy też 10 tysięcy złotych. Mało istotne. Ważne, żeby dawało nam radość. A jeśli Tobie radość dał ten odcinek, to zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj ten kanał, żebyśmy mogli spotkać się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!